Cześć wszystkim, z tej strony Karol. Tak, Karol, bo dowiedziałem się, że wielu z was myli mój głos z głosem Przemka. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, mi się wydają, że mamy zupełnie inne głosy, ale nawet jedna osoba powiedziała mi, że uważa, że ja i Przemek to ta sama osoba. <laughs> On chyba myślał, że mam jakieś rozdwojenie jaźni i czasem jestem Karolem, raz jestem Przemkiem, ale dobra, nieważne. Przemek to ten od Going Medieval. Teraz robi tą serię, a ja jestem od horrorków z Minecrafta. Więc tak, wracając do rzeczy, zapraszam was na mapkę o tematyce Freddy, czyli te takie roboty z pizzerii, takie roboty, nawiedzone roboty. Okej, tu już chyba zrobiłem wszystko te ustawienia. Teraz nas powinny przepuścić do startu? Tak, przepuścili. Oczywiście jest to horrorek, nagrywam to o północy w ciemnym pokoju. Może to przeżyję. Znowu przez was nie będę mógł zasnąć. Nie wiem, widzicie, co tu się teraz dzieje? Okej. Jesteśmy uwięzieni, nie mogę się ruszyć. Są pajęczyny. Tu leży jakiś tablet albo telefon. Okej. Cześć, za 2 dni mam urodziny. Chciałbym cię na nie zaprosić. Przyjęcie odbędzie się Freddy Fazbear's Pizza. Fajnie, jakbyś się tam pojawił. Po tym, co się stało, no wiesz. To jak, będziesz? Oczywiście. Ja i urodziny. Creepy muzyczka. Czemu widzę swoją myszkę? Over Freddy's 5. Uuu. Odwala mi, wypiłem za dużo coli. Ale muzyczka jest super creepy. Pewnej nocy. Uuu, jaka różowa pościel. Świetne klimaty. Mamy małego Freddy'ego. Witaj, jestem Freddyś, jestem tutaj, żeby ci pomóc. To, co widzisz za mną, nazywamy lożą. Jest to bardzo dziwne miejsce. Tutaj czas płynie inaczej. Raz szybciej, raz do tyłu. Sam nie wiem. Znowu cię wymsiali? Znowu cię wymisiali? Co? Znowu cię wyśmiali? <laughs> Co? Wymisiali, Boże. Być może czas to zmienić. Podejrzane. Okej, tu nie możemy wejść. Tutaj też ciemność nad ciemnościami. To wbijamy tu. Jezu. Okej, zawracaj. No skarbie, co mam robić? I spać. Okej. A chciałem iść na pizzę.
He watched over him, eyes always moist, as he took his last breath, his soul breaking tender.
Nie, pilnowałem go, oczy zawsze zapłakane. Czemu to musi być takie creepy? Zanim wziął ostatni oddech, jego dusza pękła.
He spoke with clenched hands.
Mówił z zaciśniętymi rękami.
I will put you back.
Postawię cię z powrotem. Ten głos był naprawdę creepy. Cały czas się oglądam za siebie, czy coś nie wyskoczy z mojej wielkiej szafy.
Okej. Jesteśmy w jakichś katakumbach. Wyważ. Wyważamy, co się będziemy bawić. Boom. Możemy skakać, możemy biegać. Jest przed czym uciekać. Du, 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 du. Nie można otworzyć. Nowy cel. Znajdź sposób na wyjście z magazynu. Jesteśmy w magazynie. Bardzo nieprzyjemny magazyn. Pracowałem kiedyś w magazynie i on tak nie wyglądał. Na pewno nie było tam tyle trupów. Ja wiem, że tutaj na pewno będzie masa ukrytych rzeczy, żebym przechodził tą mapkę 2 godziny <laughs> zamiast 15 minut, na tyle ile jest stworzona. Okej, wszędzie trupy. Jest tu coś? Nie ma. Jezu, to będzie masa jumpscare'ów, więc się przygotujcie. Przerwij cykl. Boom! Zdalny zasilacz, bierzemy wszystkie. Umieść zasilacz awaryjny na lampie, aby zaczęła świecić. Nie da się tego kliknąć, nie da. No i co? Okej. Coś się otworzyło, ale nie to. Kurwa, co tam stało? <laughs> Coś tam stało. Ale się zamkłem. Okej. Okej, działa lampa. A na tej mogę? Chociaż nie wiem, nie będę, wiecie co, zużywać tak dużo tych bezpieczników, bo mi potem jeszcze zabraknie. <laughs> Ej, ale super, że dali nam te bezpieczniki. I widać, Freddy wywala bezpieczniki. Drań. Coś się otworzyło. Ja tak patrzę do góry naprawdę, a to za chwilę coś mnie za nogę złapie. Tu się otworzyło. Wiecie co, dam jeszcze tutaj? Lampkę. Nie mogę? Mam jeszcze dwa. I to jakieś główki, drzwiczki się zamknęły. Muzyczka robi się jeszcze bardziej creepy. Nie mam tutaj gdzie dać bezpieczników. Boże! Poczułem, jakby mi ktoś włosy dotykał. Ale to był chyba tylko wiatr. Wiatr w pokoju? <laughs> Nie no dobra, mam odświeżacz powietrza. Okej, trochę jasności. Okej, tu nie mogę przejść? Czemu? Stamtąd coś przyjdzie, czy tutaj coś stoi niewidzialnego? Ja chcę tu wejść. Oh my goodness. No ale tu jest zamknięte, nie mam klucza. Pciu, przebiliśmy się przez niewidzialną ścianę. Kluczyku. No, tu nie mogę dawać, czyli pewnie tu nie powinienem iść. Mam takie, żywię taką wielką nadzieję. Ale jestem głupi i pójdę. Jest tu coś? Okej, nie można tego otworzyć. Ciekawe. Uff. Pciu.
Tu nic nie ma. Jezu. Dramat. Dałem mu bezpiecznik do ręki? Gdzie mu dałem bezpiecznik? Oddawaj bezpiecznik. Boże! <laughs> Ja tu długo nie wytrzymam. Musimy stąd szybko wyjść, bo ja tu oszaleję. Nic za mną nie stoi? Nie stoi. Jezu, mi się cały czas przypomina z obecności dwójki ta babka, co na szafie stała. Aż mi znowu ciarki przeszły. Okej, to nie tu. Szukamy klucza, szukamy klucza. Gdzie może być klucz? Stąd przyszliśmy, tu jest zamknięte. No jest tutaj naprawdę trochę zakamarków. Tu byliśmy. Tu patrzyliśmy, klucza nie było. O, tu jest dużo miejsc na klucze. Też tutaj nie ma klucza? Albo po prostu ja nie wiem, jak wygląda klucz. Tu jest za ciemno i tu jest lampa. Jest klucz, widzicie? Czy mogę albo klucz, albo zasilacz? Nie, dobra. Mamy klucz i zasilacz. Jezu, tam znowu coś stało i wywaliło znowu korki. No. Aha, teraz to będzie tak migać? Niech oddadzą zasilacz chociaż. Nie zasilacz, tylko zasilacz. <laughs> To były klucze tam po schodach na górę. Okej, bierzemy zasilacz. Gdzie jest mój... Ale mieliśmy jeszcze jeden. Jezusie, nie wierzę, nie wierzę. Dobra. Ten krzyk był zbędny. Jezu, zesrałem się. Boże, to było straszne. Oh, 6 rano. Jezu, ale mi serce wali. Ja nie mogę. Jakie ciarki. Wiecie co, przenosimy komputer tak, żebym był twarzą w stronę szafy, bo nie wiem, co się dzieje. Za mną. Okej, ale teraz już jest sympatycznie. Wstało słonko. Jaki las gęsty. My teraz idziemy pewnie na tę rodzinę. O, witaj Freddy Fazbear's Pizza. Ale uroczo. No, a wy mnie w nocy chcieliście zabić. No. O Boże, wgniotło mnie w ziemię. <laughs> Okej. Nie wierzę, nie wierzę. Jeszcze muszę patrzeć za siebie i równocześnie patrzeć na ekran. Ja bym już stąd uciekał, jakby mi się takie coś zrobiło. I mam po prostu za głośno też słuchawki, bo ten krzyk myślałem, że ogłuchnę. Tu się wszyscy świetnie bawią, tu jest odrąbany kawałek kafelki, tu nie mogę wejść. W ogóle czemu... <gasps> Daj mi ciasto. Nie mogę nawet zjeść. Tu mam w ogóle serduszka. Czyli tak jakby ktoś mnie chciał bić. Nie, ale przecież oni nawet teraz wyglądają creepy. Jest kaczuszka, jest ten Freddy miś, a to ja nie wiem, co to jest. Takie różowe. Wiem, że był Foxy.
Okej, chyba tu mieliśmy wejść. Aha, tutaj jest magazyn. <laughs> Straszne. Zgasła jedna lampka. Tu są te ich główki. Zgasła druga lampka. Coś... Słyszycie ten bęben? Jakby coś waliło do drzwi. Ja to naprawdę oszaleję. Jestem właśnie w jakimś magazynie z głowami. Ja tu jeszcze muszę robić koło okrążenia. Mam nadzieję, że ta mapka już się za chwilkę skończy. <laughs> Oh my goodness, nie. Zaczekajcie, idę zapalić światło. Ja tu oszaleję. Nie, bo ta gra jest po prostu za głośna. Naprawdę, masz te... <laughs> Naprawdę. Ale propsy dla twórcy. Czekajcie, bo już mogę wejść w sumie. A nie, już się zamknęły. Aha. No i zabij mnie. Zabij mnie, żeby już ta gra się skończyła. Jeszcze jakieś dziecko płacze. Aha. A może jestem teraz tym Freddym? Bo kto to płacze? Nie, za chwilę tu coś wyskoczy i będzie krzyczeć. No, ale cieszę się, że nie mogę się ruszać. <laughs> Nie. Nie. Wszyscy nie będziemy spać dzisiaj. Dobra, wyłącz się już, naprawdę. Coś mnie złapie za chwilę za nogę. <laughs> Oh my goodness, nie. To był chyba ten Foxy właśnie. Witaj, przyjacielu. Wyglądasz na zagubionego. Cały ja. Ja przyszedłem tylko na urodziny. Też byłem kiedyś zagubiony. Nie mogłem znaleźć mojej mamy. To jest historia tego ducha, co wszedł w tego właśnie, tego robota. Królik pokazał mi drogę. No, a królik go właśnie sprowadził na złą stronę. Teraz jest mi zimno. Teraz jestem bezpieczny. Ja bym wolał, żeby mi było ciepło. Proszę nie krzyczeć. Ty też możesz być bezpieczny. <gasps> Czyli kolejna duszyczka do tych robotów. Dobra. I co teraz? Może to już koniec? <laughs> 15 minut nagrania. No mogę się poruszyć? Kolejnej nocy. Boże, myślałem, że to już koniec. A, bo to jest ten cykl cały. I będziemy tak w kółko wracać. Pojawiło się tam więcej dróg. Widziałeś go? Tak. Musisz uważać. On nie przestanie cię gonić. Nie. Musisz uciekać. Pójdziesz tam i odkryjesz, co się tak naprawdę stało tamtej nocy. Uważaj. Mógłbyś pójść ze mną. Ja nie chcę sam. Czekaj, tu się coś pojawiło. Tam coś było? Jezu, już schizy dostaję, naprawdę. Aha, jak jeszcze spadnę stąd i zginę. Tutaj coś widzę, bo za nami nic nie ma. Ziu. Kaczuszka. Kaczuszka. Czy to jest ta zła kaczuszka, która sprowadza na złą drogę małe dzieci?
No i co mam zrobić? Jest opętana kaczuszka. Cały się już spociłem, naprawdę. No Freddy miał mnie gonić. A wiem, czyli jeszcze raz powinniśmy iść spać, okej. No ale co się dowiedzieliśmy więcej? Że jest kaczuszka. I pojawiła nam się nowa droga. Znowu wchodzimy do tego opętanego świata. Za jakie grzechy nieuczynione cierpię ja Hiobowe te męki? Nic nie widzę. Creepy muzyczka. Jezusie, nie, nie. Aha, to był zwykły jakiś dziadek. Ale tam był Freddy i na niego patrzył. <gasps> Jestem na kamerze. Jestem kamerą. Okej, widzę, że Freddy coś miga. Bo Freddy to jest robot, do którego właśnie weszła, opętało tego misia. Uuu. Jest chyba ta duszyczka. Kamerą nie mogę ruszać niestety. Ale jest rączka. Dziwne, że ta kamera ma rączkę. Można klepać. Uuu. Nieprzyjemnie to wyglądało. Ktoś wchodzi. A mogę stąd wyjść? Po co tu wchodzi? Po co? Do magazynu. Naprawdę, gdzie są takie creepy magazyny? Nie, i to już jest typowo z tej gry. Tak, to już jest typowo z tej gry. Ja tu jestem tym ochroniarzem. I tu mnie z każdej strony będą nachodzić te potwory. Boże, czemu on mi to robi? Ja bym chciał jakiś przyjemny horrorek zagrać w końcu. I tu nie mogę wejść. Na tego nie mogę. Aha, dobra, klikłem. Nowy cel, zbadaj placówkę. Uff, jesteśmy ochroniarzami. Nie dotykać. Ciekawe, co się tam będzie działo. W ogóle kajdany z... Nie dotykać. Kajdany z sufitu. Są jakieś prezenciki. Trochę to dają uroku. Co to za oczy? Co to ma być w ogóle? Bo to nie wygląda jak ta pizzeria. Tu jest ten dziadek z jakąś dziwną twarzą. Wziąłem go, nie wiem czemu. Tu mamy szafeczki. Oglądam się za siebie. <laughs> Czy nic nie ma? Jezu, ale naprawdę, ciarki mi tak przechodzą.
Złote bloki oznaczają czynność, którą możesz wykonać. Musisz na nie stanąć. Szukamy złotych bloków. A tam było coś napisane, ja to zdjąłem, kurde. Czy jest złoty blok? Czy mi się wydaje? Ściągamy te brzydkie plakaty. Tu jest chyba automat. Oh my goodness! <gasps> Ale fajnie się skacze, jakby nie było grawitacji. Ej, mega. Nie, za to propsuję tą grę. Fajnie, wygraliśmy. I coś dostałem? Nic. A szkoda. A tutaj? Gorzej, jak to nas Freddy zacznie gonić. Znajdź 5 tortów. No tu nic nie ma. Boże. Czekaj, mogę wyjść z tej gry? Uff, na szczęście. I teraz nie wiem, czy znaleźć 5 tortów w realu, w tej grze, czy w grze w tej grze. Zabójca na wolności. Mhm. Tu nie wiem. To jest dzieci od 7D. Go nie widziano. Trzymaj się. Nie wiem, pewnie z dala niego. Jakiś numer. Okej. To nie wiem, szukam ciasta. Do zobaczenia w stroju. Aha, w tym stroju Freddy'ego. Ciekawe, do czego będą służyły te dziury. Dobra, tutaj coś jeszcze mamy. Chyba jeszcze jedno wyjście. No, wszystko ciężko tutaj. Uuu. Wyskoczyliśmy poza grę. Creepy. Mamy ciastko. Halo? <laughs> Chcę ciastko. <gasps> Jestem kamerą, ale możemy się poruszać? Oh my goodness, za chwilę coś wyskoczy. I chodzimy po nocy. One na nas patrzą? Czy nie? O Boże, mnie ciarki przeszły, naprawdę. Nie, oszaleję w tej grze, naprawdę. I nie wiem, co teraz mamy zrobić. Oh my gosh. Aha, czyli tam nie powinnam... Ja <gasps> nie mogę dać się może zobaczyć. <gasps> Tu są te automaty. Ej, to może nie mogę się dać zobaczyć temu ochroniarzowi. Ej, nie mogę wyjść. Czyli dobrze, że tu przyszedłem. A nie, to są inne automaty.
Skarbie, co ja mam zrobić? Co się dzieje? Ale rozpierdziel. Okej, mamy jedno ciasto. Nie. Światło miga, za chwilę tutaj coś wyskoczy i ja umrę. Tak, biegniemy w stronę migającego światła, za mną nic nie ma. Nie, ja tu szczelę klocka za chwilę. A! Nie! Nie. Nie, daj, ja muszę tu wejść. I tu będę bezpieczny, tak? Jest, zapaliłem światło. To nie wiem, do czego służy. Okej. Serduszek nam nie ubyło. I co, i teraz mam z powrotem iść po ciasto? Bo oszaleliście. 5 razy mam przez to przechodzić? Tu coś znowu migło. Nie. A, tam coś leżało. Dwa ciastka. Dwa ciastka? Myślałem, że jedno dopiero znaleźliśmy. Jeszcze nam brakuje 3. Czy dobra, idzie nam szybciej niż myślałem. Ale tutaj coś leży i właśnie... A czekajcie, jakbym tak zrobił? O! Nie, tu nic nie leży? Co to jest? Czekajcie. Przecież tam coś leży. Nie róbcie ze mnie głupka. Boże, naprawdę. Wow. Nie gadaj, że ja je zjadłem. Zjadłem ciastko. Nie, dobra. <laughs> Zrespiło się znowu. Nie mogę jego zjeść, bo muszę je... Jest, złote ciasteczko. Boże, naprawdę ciężka jest ta gra. I co? Czekajcie, bo czym się jadło? Bałem się, że okej, weszło. Uzyskaliśmy dostęp do jakiegoś niezwykłego poziomu. Wszystko jest na złoto. Że to jest podłoga, to lawa. Tam stoi... Coś tam stoi. <gasps> Tam stoi ten bobas. Opętany. O, dobrze, że nie ginę przynajmniej. Ale ładnie, tak złoto, ładnie. Ta muzyczka trochę creepy. Ej, teraz tu jest bobas. Jej! Dał mi ciastko. Czy ja mu dałem ciastko? To dam wszystkim ciastka. Proszę, ale jestem dobry.
Nie bierzcie ciastek od nieznajomych dzieci. Gdzie się przyspiesza? Pciu, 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 ciastko. <laughs> Naleśniki? Bym wolał naleśnika. No i co? I dałem wszystkim i teraz mogę wejść, tak? Wyszedłem. I co? I znowu to samo, tak? Będzie gasło światło i ja umrę ze strachu. Wracajmy tam szybko. Szybko, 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 szybko. Ale światło jeszcze nie gasło. Oni wskakują w okno. To ma rozwiązać problem. Boże, nie wierzę w to, naprawdę. I teraz się zrespiliśmy w ścianie. I nie możemy sprintować. Nie wierzę, ale w ogóle kto normalny by miał do tego dojść? Powiedzcie mi, że trzeba wskoczyć w okno. Rozumiem, jakby był jeszcze dźwięk rozbijanej szyby, ale my po prostu przez to okno przenikliśmy. I teraz jakimś cudem wędrujemy wewnątrz ściany. Prosto do tej dziureczki. Jezu, ja mam klaustrofobię. W ogóle muzyczka znikła. I teraz coś wybuchnie. Niam, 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 niam. Dobra, kola. Aha, i teraz znowu mam uciekać, tak? I znowu będzie hałas. Już mi się głos łamie, naprawdę. Niech się to już skończy. Już wszyscy zginą, naprawdę. Okej, to muszę czekać, aż znowu ktoś zrobi bałagan. <laughs> Schowam się w ziemi. Tu są kamery? Czy co to tu jest? Jezu. O! Oh my gosh, a to mnie pobili, nie mogę wstać, za chwilę tu się ktoś pojawi. Mhm. No. Za mną nikt nie stoi w prawdziwym świecie. Okej, i co się stało? Co się stało? Teraz znowu biegniemy tam, na pewno, i zaczną gasnąć światła. Niech tam Freddy nas złapie, naprawdę. Czyli znowu nie tak? Nie to, co wymagali. Czyli co, mam znaleźć kolejne ciasto, tak? Oh my goodness. Pamiętam, że tutaj był jeszcze jeden automat. Próbuję się do niego dostać. Czekaj, czekaj. To było tu, to jest naprawdę labirynt. Nie, to nie był automat, ale to było jedno siedzenie. Nie, nie, nie. Pada śnieg. Puszysty śnieg.
Tu już byliśmy i ja tu nie chcę być. Tutaj jest, tak, przecież to jest ta płytka przy tym gościu. Płytka przy tym drugim. Tu powinna być płytka, ale ona nam się nie uaktywniła. I don't know why. A czekajcie, bo tutaj w tym pierwszym chyba się tu ciasto dawało, prawda? To się powinno pokazać jeszcze jedno ciasto. Przecież zdobyliśmy to ciasto. Come on. Zdobyliśmy czwarte ciasto. Błagam, czy ja gram w niekończącą się opowieść? Nie, naprawdę, uroczyście oświadczam, że tutaj... Tu jest plama krwi, plama krwi. Tak bardzo chciałem przejść tą mapę, ale ta mapa nie chce zostać prześnięta. I'm done, naprawdę. Zobaczę jeszcze jeden filmik na YouTubie i jak on mi nie wytłumaczy, jak to zrobić, to kończymy, naprawdę. Po głębszym rozpoznaniu oświadczam, że powinna tu się wyświetlić płytka, złota płytka. Są jakieś strzałki. No ale u nikogo nie było napisane, że oni coś robili. Tylko po prostu, żeby wejść tutaj na płytkę, której nie ma. No cóż ja mogę uczynić? Nic więcej, naprawdę. Jest mi przykro, jestem rozczarowany. No i to będzie chyba tyle. Na koniec, naprawdę. 50 minut nagranie już ma. <laughs> 50 minut stresu. I nie udało nam się <laughs> uciec. Ej, to jest najgorszy horror. Że jesteśmy w horrorze i nie możemy z niego uciec, bo nie pojawiła się jakaś płytka na ziemi. Oh, I'm done, naprawdę. Idę wziąć gorący prysznic i się zrelaksować po tym strasznym doświadczeniu. Wysyłajcie jakieś linki do innych mapek, które wiecie, że działają. <laughs> I dawajcie znać, jakie inne filmiki chcecie zobaczyć na naszym kanale. W sumie chciałbym coś nagrać razem z Przemkiem, żeby ktoś przyznał, <laughs> że jest mną. Albo może żyjemy w jakimś multiversum i on jest w innej rzeczywistości. Wszystko jest możliwe. To ciao, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. I dobrej nocy. Bye!